Witajcie! Dzisiejsze słowo dnia to grip. Znaczy ono przede wszystkim chwyt albo uścisk. Na przykład she took my hand in a strong grip znaczy mocno chwyciła moją dłoń. To take a grip on somebody or something znaczy zatem chwycić bądź uścisnąć kogoś lub coś. Możemy kogoś ścisnąć mocniej, tighten your grip, albo nasz uścisk rozluźnić, relax your grip. Jeśli natomiast coś wyślizgnie nam się z rąk, powiemy to lose your grip on something. Na przykład she lost her grip on the rope. Lina wyślizgnęła jej się z rąk. Wyrażenia tego możemy też użyć metaforycznie. To lose your grip on reality znaczy stracić kontakt z rzeczywistością. A zatem lepiej wszystko chwytać mocno, czyli have a firm grip, co możemy też przetłumaczyć jako prowadzić coś twardą ręką. Na przykład he has a firm grip on the company. On prowadzi tę firmę twardą ręką. Grip to także przyczepność. Jeśli powiem my shoes have no grip, oznacza to, że moje buty są bardzo śliskie i nie trzymają się podłoża. Jednak przyczepność kojarzymy przede wszystkim z samochodami. Możemy zatem powiedzieć the new tires have a good grip on wet roads. Znaczy to, że nowe opony mają świetną przyczepność na mokrej nawierzchni. Jeśli natomiast buty bądź opony tracą przyczepność, powiemy my shoes, the tires, failed to grip albo po prostu didn't grip. Hair grip to spinka do włosów, a gripping to przymiotnik, którego użyjemy do opisania wciągającego filmu albo książki. A na koniec dodajmy jeszcze, że jedna z płyt zespołu Aerosmith nosi tytuł Get a Grip. Jest to krótsza forma Get a grip on yourself, czyli weź się w garść. Podsumujmy zatem. Grip to chwyt albo uścisk. Take a grip on somebody, something, chwycić kogoś lub coś. Tighten your grip, uścisnąć mocniej. Relax your grip, rozluźnić uścisk. Have a firm grip, trzymać coś mocno albo prowadzić coś twardą ręką. Grip to również przyczepność. Gripping, wciągający, a get a grip on yourself, weź się w garść. Na dziś to już wszystko. Jeżeli macie jakieś propozycje albo pytania, napiszcie nam o tym w komentarzach. A ja zapraszam Was na kolejne Word of the Day.